To jest instrukcja obsługi dziedzictwa. Witam Państwa serdecznie przy mikrofonie Katarzyna Borowiecka. Wraz z Narodowym Instytutem Dziedzictwa zapraszam do wysłuchania rozmowy, która być może będzie dla Państwa, którzy są zaangażowani w Europejskie Dni Dziedzictwa, podpowiedzią, inspiracją, jak organizować swoją działalność, jak skutecznie informować o tej działalności i też jak przy okazji zachęcać do zainteresowania się materialnym i niematerialnym dziedzictwem. A dzisiaj porozmawiamy o wolontariacie z naszym gościem. Naszym gościem jest prezes Fundacji Dziedzictwa Kulturowego, dr Michał Laszczkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Panie doktorze, zanim zaczniemy o konkretach, bo ich jest bardzo dużo i naprawdę już nie mogę się doczekać, żeby pan opowiedział różne historie i o różnych działaniach fundacji, to proszę powiedzieć parę słów o właśnie fundacji, o jej założeniach, o tym, czym się fundacja zajmuje.
Ja nie jestem konserwatorem zabytków. Tak samo kolega wiceprezes Pawłowicki także nie jest. Nie potrafimy przywracać piękna tym obiektom, ale potrafimy organizować prace, w wyniku których te obiekty są przywracane do historii Europy.
Mhm.
Powołaliśmy fundację w 2012 roku jako narzędzie do tego, żeby po prostu nasze otoczenie stawało się coraz piękniejsze, żeby te...
Jakie obiekty was przede wszystkim interesują?
Teraz to już wszystkie. Natomiast zaczynaliśmy od prac na Ukrainie, na cmentarzu Łyczakowskim we Lwowie, czy w Kamieńcu Podolskim, czy w Ołyce, w Wielkiej Kolegiacie Radziwiłłowskiej na Wołyniu. Tych projektów w międzyczasie udało się zrealizować grubo ponad setkę. Na samym cmentarzu Łyczakowskim ponad 150 odnowionych pomników. I to, co daje nam największą frajdę, to to, że dzięki połączeniu różnych interdyscyplinarnych działań, czyli historyków, historyków sztuki, konserwatorów, ale także wolontariuszy, udaje się przywrócić, czasem zrekonstruować to, co wydawało się być utracone. I tak jak jeżeli mamy dobrą dokumentację, jesteśmy w stanie zrekonstruować brakującą rączkę, nóżkę czy główkę rzeźby. Tak w przypadku obiektów, które nie wymagają tak precyzyjnej badań i umiejętności, jak na przykład właśnie starych prowincjonalnych cmentarzy, jesteśmy w stanie z krzaków wyłowić różne lokalne historie, które często stają się historiami wcale nie takimi lokalnymi. Mało kto pamięta o tym, że na tych cmentarzach po prostu są pochowani ludzie, którzy tworzyli historię tej społeczności, ale czasem uczestniczyli w wydarzeniach w skali europejskiej czy ogólnoświatowej. Ostatnio na jednym z cmentarzy żydowskich znaleźliśmy dwie ciotki Edyty Stein, świętej Edyty Stein. Lokalnie ta wiedza nie jest znana, pokazała nam to właśnie opiekunka tego cmentarza.
Mhm.
Tak więc szukanie w swojej własnej okolicy tych obiektów, które mogą być interesujące potencjalnie, jest wielką przygodą, bo nigdy nie wiadomo, na co się trafi.
Jak zachęcić wolontariuszy do udziału w Europejskich Dniach Dziedzictwa? To jest to nasze pytanie przewodnie dzisiaj. Oczywiście na przykładzie działalności Fundacji Dziedzictwa Kulturowego o tym pan opowiada.
No właśnie, a jak fundacja zachęca wolontariuszy do udziału?
Znaczy teraz to już rzeczywiście nie możemy się opędzić. Oczywiście żartuję, bo organizacja różnych obozów wolontariackich wymaga oczywiście wsparcia, ale początki były bardzo, bardzo trudne.
Jasne.
Wszyscy pukali się w głowę, jak to, dlaczego zajmujecie się akurat cmentarzami? No, dlaczego mamy jechać na tygodniowy wyjazd przykładowo na Łotwę po to, żeby inwentaryzować polskie cmentarze? Zderzenie z tym dziedzictwem in situ, czyli generalnie pojechanie w takie miejsce, zrobienie jakiegoś celowego działania typu właśnie spisanie inskrypcji, czy pomierzenie nagrobka, zrobienie bazy, czy bardziej widowiskowe odkrzaczenie, usunięcie wtórnych nawarstwień, to są wszystko, to jest przygoda. Odkrywamy konkretnych ludzi, odkrywamy jakieś śmieszne inskrypcje. Ludzie, którzy raz uczestniczą w takich działaniach, przeważnie wracają, ściągają znajomych. Mówię o tym dlatego, że pomysł na spędzenie wolnego czasu, pracując wolontariacko na rzecz ochrony dziedzictwa, nie jest taki oczywisty. Znaczy ludzie, jeżeli zastanawiają się, jak mają spędzić czas wolny, jednak mają inne plany.
Nie jest to pierwsza myśl, która przychodzi do głowy.
Nie jest to pierwsza myśl, ale tak naprawdę jest to coś zupełnie oryginalnego. To jest to coś, co tak naprawdę wyróżnia takie osoby spośród znajomych. Ci ludzie potem mają co opowiadać. Koleżanka pracowała w agencji reklamowej i nawet na pytanie, gdzie jedzie na wakacje, odpowiedziała na Łotwę. Na co? Na Necro Holidays. Czyli inwentaryzację grobów polskich.
To taka insiderska nazwa.
No już
<laughs>
nie taka insiderska, natomiast rzeczywiście to jest przygoda i w tych kategoriach należy o tym myśleć, bo pracujemy na różnych cmentarzach, no nie tylko na cmentarzach, ale akurat wolontariusze mogą pracować przy takich pracach, które nie wymagają specjalistycznej wiedzy. Więc pracujemy na cmentarzach bardzo różnych, tatarskich, żydowskich, ukraińskich, czy polskich, czy katolickich. I każdy cmentarz ma swoją specyfikę. I wydawało mi się kiedyś, że zupełnie inni ludzie opiekują się cmentarzami żydowskimi, a zupełnie inni ludzie opiekują się cmentarzami polskimi na wschodzie.
No właśnie.
Okazało się, że ten rok pokazał tak dobitnie, że to nie do końca jest prawda. Jechaliśmy na Ukrainę, już była gotowa grupa, no i Ukraina z powodu koronawirusa wprowadziła obostrzenia na granicy, że niestety trzeba mieć zaproszenie, jeżeli jest się działaczem kultury, a tak inaczej groziła kwarantanna. No i w ciągu jednego dnia musieliśmy podjąć decyzję, co z tą grupą, która już jest spakowana i właściwie wyjeżdża i gotowa do pracy, więc żeśmy przekierowali <laughs> autokar zamiast do Krzemieńca na Ukrainie pojechali do miejscowości Mordy i miejscowości Sarnaki, gdzie dwa cmentarze żydowskie w ciągu tygodnia ta 20-osobowa grupa po prostu gruntownie odczyściła.
I gotowa do pracy.
I właściwie nikt się nie zdecydował wycofać. Dla wszystkich było to ten sam rodzaj aktywności, czyli przygoda i poznawanie czegoś nieznanego.
Mhm. Oczywiście na tym etapie pracy fundacji to już pan to powiedział i też możemy się domyślić, że to trochę inaczej wygląda, ale proszę powiedzieć, ze względu na zainteresowanie, które jakoś tam samo się napędza i też podejrzewam, że niektórzy wolontariusze, którzy pracowali przy innych projektach, wracają do kolejnych projektów, bo to jest coś, co wciąga, to jest pasja, to jest pasja do historii, pasja do tego, żeby tym terenem, nie tylko dookoła siebie się interesować, ale też gdzieś dalej wyruszyć i zrobić coś dobrego. Natomiast mam ochotę zapytać o, no właśnie, czy jakieś zachęty szczególne Państwo stosowali? Jakimi kanałami Państwo się kontaktują z potencjalnymi wolontariuszami?
Czy zawsze potrzebny jest lider, zawsze potrzebna jest osoba, która popchnie ten kamyczek, który spowoduje lawinę. I tak jest, i tak było również u nas. Na początku ktoś wpadł na pomysł, że trzeba jakieś miejsce odwiedzić i uporządkować. Potem zaprosił tam znajomych. Ci znajomi zaprosili swoich znajomych. Potem zaczęły się informacje w mediach społecznościowych. Potem już pisała o tym lokalna prasa. I tak naprawdę ludzie, którzy na początku tworzyli grupę znajomych, zaczęli, że tak powiem, być influencerami dla swoich lokalnych środowisk.
Mhm.
I to jest bardzo fajne, że jeżeli ludzie wiedzą, że coś się wydarzy, bardzo chętnie w tym uczestniczą. Oczywiście nie zawsze, ale bardzo ważną sprawą jest właśnie ta komunikacja. Jeżeli chcecie zrobić Państwo jakieś działania wokół dziedzictwa, pierwsza sprawa, takie możemy zrobimy sobie taki mały ABC.
Tak, bardzo proszę.
Pierwsza sprawa, najważniejsza, uzyskać pozwolenie właściciela. Właściciel często chciałby się zająć danym obiektem, mówię właściciel, czy na przykład gmina, lasy państwowe, ale często po prostu ma inne sprawy, no to nie, tak jak ustaliliśmy, ochrona dziedzictwa nie zawsze jest pierwszą potrzebą. Trzeba uzyskać zgodę właściciela, to przeważnie nie jest problematyczne. Druga sprawa, trzeba sprawdzić, czy dany obiekt figuruje w rejestrze zabytków. I na stronie Narodowego Instytutu Dziedzictwa zabytek.pl jest wykaz zabytków. Jeśli tak, no to trzeba określić, uzyskać zgodę konserwatora zabytków, określając zakres prac, który się chce prowadzić. Jeżeli to jest usuwanie samosiejek, trzeba to opisać we wniosku, ale to nie wymaga jakichś specjalnych trudności. Pamiętajmy, żeby nie naruszać substancji zabytkowej, żeby nie poprawiać nagrobków, nie pianować ich samodzielnie, żeby ich nie oczyszczać, a jeśli oczyszczać, to za pomocą bardzo delikatnych szczotek, bo to muszą robić już profesjonaliści i fachowcy. Natomiast jesteśmy w stanie pracować przy zieleni, jesteśmy w stanie usuwać powalone drzewa, bo pamiętajmy, że na wycięcie drzew też trzeba mieć pozwolenie. I w przypadku, pamiętajmy, że warto zawsze skontaktować się z grupami religijnymi, których te cmentarze dotyczą. Jeżeli są to Żydzi, to z gminą żydowską działającą na tym terenie albo z komisją rabiniczną. Jeżeli są to cmentarze tatarskie, ich jest w Polsce niewiele, ale to warto z odpowiednimi związkami muzułmańskimi. Pamiętajmy o tym, że nawet jeżeli cmentarz jest, powiedzmy, no, nawet niewidoczny. Pamiętajmy, że to są jakieś relikty, które pozostały z tego, co było kiedyś. Więc często może się nam wydawać, że jeżeli są dwa nagrobki, to ten cmentarz ma niewielki zakres. Często teren jest jego trwale przekształcony, ale pamiętajmy, że on mógł być większy, że możemy się spodziewać różnych rzeczy w różnych innych miejscach. I pamiętajmy o tym, żeby zapoznawać się z zasadami, które na tych cmentarzach panują. W przypadku cmentarzy żydowskich nie wolno naruszać ziemi.
W przypadku cmentarzy katolickich jest to w jakiś sposób dopuszczalne, no ale jednak pamiętajmy, że nie możemy naruszyć substancji zabytkowej. To brzmi wszystko w sposób bardzo skomplikowany, ale to nie jest do końca <laughs> takie trudne.
Mhm.
Najważniejsze są pozwolenia. Potem najważniejsza jest komunikacja. Najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, jak postępować, jak werbować tych ludzi. Naszym zdaniem w pierwszym miejscu znajomi, potem media społecznościowe, ale także lokalna prasa. Pamiętajmy, że nasze działania mogą ludzi zadziwić. Ludzie nie zawsze myślą o tym, że można pójść w sobotę czy w niedzielę uporządkować cmentarz, a tak naprawdę jest to temat dla lokalnego dziennikarza. Takich doświadczeń mam bardzo, bardzo dużo. Mój ulubiony przykład, czyli Nowe Miasto nad Soną. Jestem zachwycony tymi bardzo świeży przykład, jestem zachwycony tymi kilkunastoma harcerzami, którzy tak naprawdę no, ruszyli bryłę z świata.
I to bardzo świeży przykład.
Wspólnie czyściliśmy cmentarz żydowski.
I to bardzo młodzi. Ile oni mają lat?
Oni mają 12-13 lat i planowaliśmy porządkowanie tego cmentarza zrobić w październiku, no ale niestety kwarantanna, która objęta została szkoła, no, uniemożliwiła nam te działania.
Mhm.
Dopiero 9 listopada koledzy i koleżanki mogły wziąć udział w działaniach. Pierwszy możliwy termin wolny to był 11 listopada i tego dnia właśnie udaliśmy się na cmentarz żydowski w Nowym Mieście nad Soną. Zaczęliśmy wycinać krzaki. Napisał o tym, co bardzo ważne, portal płońszczak.pl, który to z kolei portal zostało to dostrzeżone przez holenderskiego korespondenta Jewish Telegraphic Agency, który zrobił depeszę o tym, że właśnie polscy harcerze 11 listopada porządkują cmentarz. Nawet opisał fakt, że o 12 braliśmy udział w akcji do hymnu, gdzie przed bramą cmentarza żeśmy hymn odśpiewali. A potem zaczęły to drukować różne izraelskie gazety. Jerusalem Post, Times of Israel, kilka ortodoksyjnych, konserwatywnych portali izraelskich. I nagle okazało się, że takie małe działanie niewielkiej grupy ludzi tak naprawdę rezonuje szeroko poza Polskę i pokazuje, że ci ludzie, którzy kiedyś, których bliscy albo po prostu współrodacy są pochowani na tym cmentarzu, nagle okazuje się, że gdzieś w Polsce jest grupa, która o to dba, która traktuje to jako swoje własne dziedzictwo, bo to, co jest najważniejsze w tym działaniu, to wszystko jest nasze dziedzictwo, czy są nagrobki, czy są to cmentarze żydowskie, tatarskie, niemieckie, ukraińskie, łemkowskie, bojkowskie, to również jest nasze dziedzictwo, bo w naszej części Europy no, trudno powiedzieć, żeby ktoś był czystej krwi Polakiem.
Mhm.
Takich rzeczy nie ma.
Oczywiście z tego, co pan mówi, od razu ta specjalizacja też fundacji się narzuca, prawda? Ale myślę, że pod słowa uporządkować cmentarz czy uporządkować nagrobki, można podłożyć bardzo różną działalność i te zasady dotarcia do osób, które mają chęć, mają pasję, chciałyby się zainteresować jakąś pomocą, są takie same, prawda? Znaczy są w jakiś sposób uniwersalne, to znaczy warto znaleźć lokalnych liderów, którzy te informacje Rozpropagują. Warto znaleźć lokalne media sprzyjające danemu przedsięwzięciu i tymi kanałami informować o tym, że coś takiego będzie się działo i można przyjść i pomóc.
Jest takie przysłowie, że jeżeli obiecasz, że coś zrobisz i to zrobisz, no to to jest dobrze. Ale jeżeli obiecasz, że coś zrobisz i nie zrobisz, to to już jest połowa sukcesu. <laughs> Więc nasza praca może się multiplikować tylko dlatego, że ludzie o niej wiedzą. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że działalność dobroczynna powinna być wykonywana w ciszy, w pokorze i chełpienie się działalnością charytatywną jest czymś złym. Ale w przypadku dziedzictwa tak naprawdę mamy do czynienia z czymś zupełnie innym. My promujemy pewnego rodzaju postawy, promujemy pewnego rodzaju aktywności, promujemy refleksję nad tym, kim jesteśmy i co nas stanowi. To wymaga nagłaśniania najdrobniejszych również działań, właśnie dlatego, żeby pokazać, że to wszystko, co pozostawili nam przodkowie, dzisiaj wymaga naszej opieki. I kiedy mówimy o akcji oczyszczenia cmentarza, my nie mówimy o tym, przyjdźmy, wykośmy i wróćmy do domu. Docelowo myślimy o tym, obejmijmy ten opuszczony cmentarz stałą opieką. Przychodźmy tam regularnie, sprzątajmy go przynajmniej 2 razy do roku, tak, żeby efekty naszej pracy były trwałe. I tak naprawdę, jeżeli mówimy o wolontariacie, myślimy raczej w kategoriach działania długoterminowego, przekazywania tej tradycji, tego zwyczaju opieki nad cmentarzem kolejnym osobom. No przecież nikt z nas nie jest w stanie opiekować się całe życie <laughs> cmentarzem, ale to jest niesamowite, że ludzie, którzy trafiają się w tych miejscach, zawsze są bardzo różnorodni. To są różne grupy wiekowe, to są różni ludzie, którzy z bardzo różnych środowisk, o bardzo różnych poglądach. To trochę może nie chcę reklamować tego w sposób negatywny, no ale podczas tych prac właściwie nie tylko praca w re, ale również rozmowy, które są toczone na najróżniejsze tematy. Czasem może cmentarz żyje. <laughs> Cmentarz wtedy żyje i ci ludzie rzeczywiście poznają się, uczą się wiele od siebie, a jednocześnie wspólna praca bardzo, bardzo łączy. Z tego powstają wielkie, wielkie przyjaźnie. No, koleżanka, która pojechała z nami 7 lat temu na Necroholidays na Łotwę, jest teraz dyrektorem biura fundacji, że tak powiem, przeszła wszystkie możliwe szczeble, od wolontariuszki aż tutaj. To wciąga, staje się pasją i myślę, że daje też coś, czego nie doceniamy, a docenimy niestety na wiosnę, to znaczy daje wysiłek fizyczny. Ja już się nie mogę doczekać tego momentu, kiedy znowu będzie dobra pogoda i po tym zamknięciu tych kwarantannach będziemy mogli znowu powrócić do prac fizycznych, które pozwolą nam przywrócić kondycję. Robiliśmy sobie taki złośliwy żarcik, że trzeba będzie uprawiać nekrofitness, <laughs> czyli ćwiczenia fizyczne, ale tak naprawdę to jest łączenie przyjemnego z pożytecznym. Pamiętajmy, że każda praca, która jest wykonywana na cmentarzu, wymaga uzyskania wcześniej pozwoleń. To nie jest tak, że załatwimy to z poniedziałku na piątek, więc warto już teraz pomyśleć o tym, kiedy wybrać sobie taki obiekt i zacząć kontaktować się z odpowiednimi urzędami, tak żebyśmy na wiosnę Mogli powrócić do prac fizycznych, które przynoszą efekty nie tylko dla naszego organizmu.
I to jest jeszcze jeden argument, którego mogą Państwo użyć, że wolontariat może być również fitnessem. I to myślę, że w bardzo różnych wydaniach to się sprawdza. A proszę powiedzieć, o harcerzach z Nowego Miasta pan już mówił i to są 12-13-latki. Natomiast chciałam zapytać o grupy wiekowe, które odpowiadają na te wezwania, powiedzmy w cudzysłowie, do Fundacji Dziedzictwa Kulturowego chociażby.
Ludzie, którzy zgłaszają się na wolontariaty, są bardzo różnorodni. To najstarsza osoba, z którą współpracowaliśmy, miała 92 lata. Najmłodsza to była czteroletnia córka <laughs> jednego z kolegów.
I też pomagała.
I też pomagała w miarę swoich możliwości. I tak naprawdę nie ma takiego jednego modelu. Oczywiście, jeżeli myślimy o tym, żeby organizować jakieś działania, najłatwiej jest zachęcić do tego istniejącej już grupy formalne, nieformalne, czy drużynę harcerską, czy szkołę, czy jakieś stowarzyszenie. Ale pamiętajmy, że to jest dopiero początek. Ktoś musi to zorganizować, ale ktoś musi w tym uczestniczyć. I tak naprawdę te grupy formalne czy nieformalne, jeżeli działają dobrze, jeżeli zaczynają to rozgłaszać, no to w tym momencie mamy całą paletę osób, które z jakichś powodów sobie znanych chcą się w tym wziąć udział. Dla niektórych jest to ważne, bo to jest ich historia, dla niektórych jest to ważne, dlatego że jest to przygoda, dla niektórych jest to ważne, bo są zawstydzeni tym, jak ten dany obiekt wygląda. Motywacje są różne, ale i to jest właśnie niesamowite, jak właśnie spotykamy się na cmentarzu i nagle po chwili wszyscy jesteśmy po imieniu. Na chwilę nagle okazuje się, że każdy z nas ma jakąś swoją historię do opowiedzenia podczas tych prac.
Mhm.
Nagle okazuje się, że ludzie pomagają sobie na przykład wynosząc jakiś ciężki pień, który jedna osoba nie byłaby w stanie zrobić. To pokazuje, że my mamy taką potrzebę robienia czegoś wspólnie. Jednak człowiek jest stworzony do życia w stadle, <laughs> więc chyba to też jest ważne.
Tak, to prawda. A media społecznościowe jaką rolę tutaj odgrywają z pana doświadczenia, jeśli chodzi o zwoływanie ludzi?
Bardzo dużo naszych działań jest reklamowanych poprzez media społecznościowe, bo jednak to jest ta metoda dotarcia do bardzo różnorodnego paradoksalnie grona odbiorców i to właśnie nie tylko w danej miejscowości. Często to się rozlewa właśnie zupełnie, zupełnie niezrozumiałymi dla mnie kanałami. Ja jeszcze tych <laughs> algorytmów facebookowych nie kumam, ale są sytuacje, w których po ogłoszeniu czegoś nagle zgłaszają się inni ludzie, którzy chcą zrobić podobne działania. Tak było w przypadku Bolimowa, gdzie lokalne stowarzyszenie Zróbmy To postanowiło zająć się cmentarzem żydowskim.
Mhm.
Ogłosili to w lokalnej prasie, ogłosili to na mediach społecznościowych. Wspomogliśmy ich przy organizacji utylizacji tych samosiejek, które usuwali. I nagle przyjeżdżają jacyś ludzie ze Skierniewic, mówiąc, słuchajcie, przeczytaliśmy gdzieś tą informację, chcielibyśmy zorganizować coś takiego u siebie. Nagle burmistrz Łowicza mówi, byłem na tym cmentarzu, mamy cmentarz żydowski w Łowiczu, to nie jest nasza własność, ale chcielibyśmy coś zrobić i w przyszłym roku zadziałajmy już ze szkołami, żeby się tym cmentarzem zająć.
Media społecznościowe, internet i media społecznościowe to są zupełnie, zupełnie niedoceniane źródła wiedzy o tym, co się dzieje i jak można dotrzeć do tego typu grup.
Mhm.
Zresztą tworzona przez nas Koalicja Opiekunów Cmentarzy Żydowskich, taki network tych osób, które się zajmują opieką nad tymi cmentarzami, powstał właśnie dlatego, że za dużo było tych informacji w internecie rozdrobnionych. Chcemy stworzyć jedną taką platformę, gdzie te informacje, co kto gdzie robi, można będzie znaleźć, żeby wymieniać się informacjami jak takimi praktycznymi, jak uzyskać pozwolenie, jak prowadzić tę pracę zgodnie z przepisami religijnymi. Ale naszą podstawą była duża kwerenda internetowa właśnie w social mediach, gdzie się okazało, że ci ludzie są, ci ludzie pokazują.
Mhm.
Potem zaczęli zgłaszać się do nas osoby, o których w internecie nie ma informacji, bo pamiętajmy, że pytała pani o to, czy w jakim wieku przychodzą ludzie.
No właśnie.
No więc generalnie mamy kilku opiekunów cmentarzy żydowskich w Polsce, którzy są po 80 i są nieinternetowi. I są nieinternetowi, ale o ich pracy warto informować, bo tak naprawdę takich ludzi trzeba bardzo doceniać, bo robią rzeczy naprawdę wspaniałe. A formą docenienia jest po prostu pokazanie tych ludzi, którzy nie robią tego dla zaszczytów, nie robią tego dla jakiejś tam osobistej chwały, ale często potrzebują wsparcia, potrzebują pomocy, a takie wsparcie można udzielić wtedy, kiedy się będzie o tym mówiło. Tak więc mówić, mówić, mówić jak najwięcej na temat prac, które się będzie podejmowało. Jeżeli ktoś potrzebowałby pomocy w uzyskaniu informacji, jak uzyskać poszczególne pozwolenia, czy w jaki sposób zwrócić się do odpowiednich urzędów, zarówno Narodowy Instytut Dziedzictwa, jak i Fundacja Dziedzictwa Kulturowego chętnie takiej informacji udzieli, bo to nie jest bardzo skomplikowane, no ale wymaga tej podstawowej wiedzy, do kogo i o co się zwrócić. Chętnie pomożemy, bo zdajemy sobie sprawę z tego, jak wielką frajdę można uzyskać pracując, a żeby pracować wolontariacko, trzeba mieć pozwolenia.
Jasne. Bardzo panu dziękuję za tę deklarację w imieniu wszystkich, którzy nas słuchają. A jeszcze zapytam, bo oczywiście przeglądając i media społecznościowe fundacji, i stronę, zachwyciłam się wieloma projektami, więc proszę opowiedzieć troszkę jeszcze może o tym, co fundacja robi, bo to nie tylko cmentarze żydowskie na terenie Polski, ale też te, którymi nie ma się kto zająć, na przykład polskie cmentarze na dawnych terenach Polski, albo cmentarze żołnierskie. Jakieś wybrane przez pana przedsięwzięcie.
Pamiętajmy, ja zawsze to podkreślam, że nie zajmujemy się tylko cmentarzami, że zajmujemy się w dużej mierze organizacją prac konserwatorskich, w tym również przy ważnych obiektach pod względem dużej skali, typu Kolegiata Świętego Wawrzyńca w Żółkwi, czy w Ołyce, czy Kościół w Kamieńcu Podolskim.
Jasne. Ale jakoś tak się skupiliśmy na cmentarzach ze względu na ten wolontariat, bo to jest jedyne oczywiście pole, gdzie mogą wejść ludzie, którzy nie mają przygotowania konserwatorskiego, którzy nie są wykształceni w tym kierunku, tylko po prostu chcą pomóc.
Ze względu właśnie, tak, to jest... I właśnie dlatego te cmentarze tak do nas przylgnęły, ale pamiętajmy, że cmentarze, nagrobki to są często te jedyne dzieła sztuki, z którymi ludzie obcują w czasie swojego życia.
Mhm.
Te nagrobki takie są na grobach rodzinnych, to są najbliższe nam dzieła sztuki, zwłaszcza po II wojnie światowej, kiedy właściwie, która spowodowała, że w polskich domach tych dzieł sztuki praktycznie niestety już już nie ma.
Tak.
Dla mnie największą frajdę dają te przedsięwzięcia, które angażują, że tak powiem, na Ukrainie lokalnych mieszkańców dzisiejszych tych ziem.
Mhm.
To znaczy, jeżeli przyjeżdżamy z Polski, siadamy, planujemy wycinkę jakichś krzaków, uzyskując oczywiście tam pozwolenia i nagle dołączają lokalsi, którzy mówią tak, tutaj byli Polacy, tak, został po nich cmentarz, zaczynają pomagać, czasem przyniosą jakiś posiłek. To pokazuje, że tak naprawdę, że zaczynamy traktować to dziedzictwo jako wspólne. I my w Polsce na cmentarzach żydowskich, i Ukraińcy na cmentarzach katolickich polskich na tym terenie. I to tak naprawdę buduje bardzo fajne więzi, pozwala zrozumieć pewne różnice kulturowe, ale to daje też dużo nadziei na przyszłość. No jeżeli cmentarz przez 80 lat nie był koszony, zarósł całkowicie, no to trzeba mieć dużo zaparcia, żeby się zebrać i ten cmentarz oczyścić. Jeżeli ktoś zaczyna, czasem z zewnątrz daje impuls i włączają się w to ludzie, którzy mieszkają obok, no to to daje największą frajdę i takie przypadki mieliśmy chociażby w Krzemieńcu na Ukrainie. Natomiast staramy się, i to jest bardzo fajne, żeby po tych pracach wolontariackich były efekty o charakterze konserwatorskim. To znaczy, że jeżeli oczyszczamy dany obiekt, potem jeżeli te nagrobki, które zostały odkryte, są potem poddawane konserwacji, ludzie, którzy uczestniczyli w tych pracach, mają poczucie sprawstwa, że wydarzyło się coś bardzo, bardzo, bardzo dobrego. Tak było właśnie w Zastawku, w Lebiedziewie, to jest na cmentarzu tatarskim, który no, trochę z biegiem okoliczności, ale <laughs> okazało się, że w momencie, w którym oczyściliśmy cmentarz z krzaków, Muzułmański Związek Religijny, właściciel cmentarza, zdobył pieniądze na ogrodzenie cmentarza. Myśmy zdobyli z kolei środki na prace konserwatorskie. W ciągu 2-3 lat cały cmentarz zostały mu przywrócone walory turystyczne. Nagle z takiej dżungli stał się po prostu miejscem zadbanym, który pokazuje przeszłość tego terenu, pokazuje historię bardzo mało w Polsce znaną. Niewiele osób wie, że w Polsce mieliśmy, że tak powiem, społeczność muzułmańską, która zresztą do tej pory funkcjonuje akurat nie w Lebiedziewie. I nagle ci ludzie, którzy w tym uczestniczyli, mają poczucie, że stworzyli coś ważnego, że zrobili coś, co doprowadziło do tego, że mamy kolejną atrakcję turystyczną. Mają słuszne poczucie, bo to właśnie oni do tego doprowadzają. Czasem ten kamień, który powoduje lawinę, jest bardzo niewielki, a skutki tego mogą być bardzo pozytywne. Takie projekty lubię najbardziej.
Bardzo inspirująca rozmowa i bardzo się cieszę, że ten wątek wspólnotowości tego doświadczenia bardzo pan podkreślał, bo to myślę też bardzo ważne, jeśli chodzi o pracę wolontariuszy, a że ludzi, którzy chcą coś dobrego zrobić, jest dużo, co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Dr Michał Laszczkowski, prezes Fundacji Dziedzictwa Kulturowego, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam na wolontariaty w 2021 roku.
Zapraszamy serdecznie i dziękujemy również Państwu za uwagę. Do usłyszenia.